To ja z kanału Kępa Iksde. Akurat teraz nie ma prądu, więc z tej okazji nagrałam filmik, jak nie wytrzymujemy bez prądu. Czyli brak internetu, bo mamy Wi-Fi, brak telewizora, komputera i akurat telefony zostały wyładowane. A więc teraz zobaczycie osoby wyglądające chore psychicznie. Proszę nie naśladować ich zachowania i się trochę nie dziwić, bo naprawdę trochę jesteśmy czasem szaleni, jak nie ma internetu.
Nie!
Popatrzcie.
Nie! A co z fejsikiem i ploteczkami? Ploteczki! Ploteczki!
Tak na przykład wyglądała jedna z osób pokrzywdzonych. Przejdziemy teraz do kolejnej.
Co? Co? Daj mi spokój. Potnę się, kurwa, potnę się! Co z Askiem, kurwa? Ej, dostałam jakieś pytania, ja pierdolę.
I po co te przekleństwa? Ja akurat przed chwilą wróciłam ze spa i tam było Wi-Fi. Byliśmy na kuracji niektórzy. Ja jeszcze zostałam dłużej, więc nie jestem w takim stanie. Natomiast będę za jakieś około 10 minut, więc szybko skończymy ten filmik. Następną osobą, którą jest jedyny tu chłopak, bo reszta jest w takim stanie, że nie warto ich pokazać. I chyba poszli pić. Ale nie wiem dokładnie. Więc zobaczymy.
Spierdalaj! Kurwa. Co? Kurwa?
Dobrze, dobrze. Następna osoba to tutaj. Ja pierdolę! Ja pierdolę! Na Facebooku może ktoś dodał nowe zdjęcia.
To takie straszne! Teraz, gdy nie ma fejsa, jesteś nikim. Nie masz Facebooka, Aska. Jesteś nikim. Jesteś zgubioną osobą.
Teraz już moje życie nie będzie miało więcej sensu. Ominą mnie z tej godziny, a jeśli nie będzie dzisiaj, to wtedy zrobimy.
Nie mogę dodawać foci z Rusi.
I są postów nie mogę dodawać, nie mogę śledzić innych. Może ktoś zaczął być w związku, może ktoś obejrzał nasze filmiki na YouTube. YouTube, YouTube, aż mówię YouTube. <laughs> To takie smutne.
Tak. Komputer, internet, komputer, internet, komputer, komputer. Komputer. Co kurwa? Spierdalaj, spierdalaj. Co z telewizją? Może puścili nowe odcinki wojen toaletowych? Ale dzisiaj nie obejrzymy Sibuny? Tajemnica domu Anubisa, fanki. Sibunator, Sibunator, Sibunator.
Sibunator,
Jedynym pocieszeniem jest to, że głupie fanki Violetty dzisiaj nie obejrzą Violetty. Violetta to chuj, Violetta to chuj. No więc chujowo dzisiaj, że nie ma internetu. Tak się chujowo stało. No i widać chujowa sprawa. I jesteśmy pogrążeni w smutku. Jest źle, jest źle. Na poprawę humoru możecie nam subnąć, jak chcecie, albo skomentować. O, jeszcze mamy Aska, mamy Aska. Mogą być odpowiedzi wideo, będziemy może nagrywali. Więc pytajcie tam też na Asku. No i link macie w opisie, ale też powiem, że to jest taki sam login jak u nas na... No, nasz kanał. Taki sam. Taką samą mamy nazwę. No, taką samą. Więc wszystko jest spoko. Tak.